Witam wszystkich serdecznie.
A gdzie my będziemy spać?
Rano wstajemy, proszę Państwa, dbając o sylwetkę.
Zapraszam na tył.
Nie trzeba chodzić na siłownię.
Bardzo ładnie.
I chociaż jak nie mamy sprzętu, to można, wiadomo, zbliża się lato,
Spójrz na schowków. Jest tu siedemnaście szafek i szuflad. Wolałabym mieć trochę więcej miejsca po bokach.
takich parę ćwiczeń domowym sposobem również, prawda, wykonać.
Przydałyby się stoliki boczne. Mama szuka odrobiny prywatności.
Już raz robiłem,
Pokój jest za mały.
na przykład mięśnie brzucha można zrobić.
Chciałabyś nam pokazać coś jeszcze? Tak, chodźcie.
Podkładamy pod fotelek, pod krzesło. A ja tutaj już raz robiłem, ale
To to jest za małe, obejrzymy inne.
jeszcze raz spróbuję.
Jesteśmy na miejscu. Model Forest River Legacy.
Każdemu to polecam.
Ma jedną sypialnię i duży stół.
Jedziemy.
Wnętrze robi wrażenie.
And
Stół jest dużo większy. Wyjmijcie poduszki. Jeszcze więcej miejsca. Możemy tam jeść lub bawić się. Co myślicie o łóżkach dla dzieci?
Można.
Są ładne, ale mniejsze. Obejrzyjmy sypialnię. Bardzo mi się podoba. Jest zdecydowanie lepsza. Gdzie będzie spał Evan? Mam dla was niespodziankę. To mi się podoba.
Można? Można.
W tamcie Jim i Evan szukają swojego pierwszego auta na kółkach, który sprosta wymaganiom profesjonalnego zapaśnika.
Tu jeszcze mam takie sprężynki. O!
Jeśli baba nie znajdzie nam wozu, pogruchocze mu kości. Czy drugi kamper im się spodoba? To jest Winnebago Adventurer. Kosztuje dwieście osiemdziesiąt złotych.
Zdrowy w ciele, zdrowy duch.
Dużo lepszy. Wnętrze jest bardzo przestronne. Salon jest w miłym stylu. Pokój się rozsuwa. Prawdziwa
Jeszcze raz. Parę brzuszek.
Chodźmy do łazienki. Prysznic i toaleta są osobno.
Czapeczkę jeszcze. O, tak. O, tak.
Mam dwie umywalki.
Czapeczkę.
Będę mogła w spokoju się wyszykować. Ale jest tylko jedna toaleta.
Bo...
To jest łóżko. Bardzo duże. Nie wygląda. Może to kwestia pokoju. Jest mniejszy niż w pierwszym aucie. Nie wiem, jak tu się zmieścimy z trzema psami.
Ach.
Jest pralka i suszarka. To duży plus.
Jest okej.
Ile kosztuje ten kamper? dwieście.